Bardzo jesteśmy zadowolone z wyników na obecnych Mistrzostwach Akademickich Polski w Ergometrze wioślarskim. Zdobyłyśmy złoty medal w klasyfikacji uczelni technicznych i srebrny medal w klasyfikacji generalnej. Tym bardziej się cieszymy, dlatego że mnóstwo zawodniczek w tym roku jest po raz pierwszy na mistrzostwach. Sukces jest okupiony ciężką pracą, sześć razy w tygodniu i treningi dodatkowo dwa razy dziennie, więc jesteśmy bardzo zadowolone. Wśród nas nie ma żadnej wioślarki, nie zajmujemy się zawodowo wiosłowaniem, więc tym bardziej się bardzo cieszymy z własnego sukcesu.
Zawody super. Szczerze mówiąc, bardziej mi się podoba niż na Mistrzostwach Europy, gdzie byłyśmy, e, startowaliśmy w Szczecinie. I wydaje mi się, że dużo fajniej niż w tamtym roku. W tamtym roku startowałam po raz pierwszy. To jest mój najlepszy wynik w życiu. E, rekord świata, mój pobity z tamtego roku. Obecnie jestem w kadrze, przygotowuję się z siostrą na e, dwójce bezsterniczki kobiet do kwalifikacji na igrzyska. E, I jakbym mogła ergometru nie robić, to bym tego nie robiła, ale jest on bardzo ważnym uzupełnieniem treningowym i e, przede wszystkim wiosłujemy na wodzie.
Ja osobiście zdobyłem pierwsze miejsce w, akurat w uczelniach w pionach uniwersytetów tam przyrodniczych. Atmosfera na zawodach jest po prostu genialna. Według mnie, tak samo jak i też kolegów z wioślarstwa, którzy uprawiają wyczynowo ten sport, jest atmosfera tutaj niepowtarzalna, jest inaczej niż na zawodach takich wyższej na przykład też rangi. Tutaj ludzie przychodzą, może się też bawią, ale chcą coś osiągnąć. Jest więcej zabawy, jest więcej na luzie tego wszystkiego. Lepsza atmosfera.